Ileż było przed ostatnią olimpiadą prężenia muskułów, obietnic i zapowiedzi, ile było obliczeń mówiących o gradzie medali, które miały przypaść naszym zawodnikom. Rzeczywistość plany te mocno skorygowała. Sny o potędze. Obudzone nadzieje to najgorszy popęd. Mieliśmy świat zadziwić, pobić Europę i w tyle zostawiwszy tabuny rywali, powrócić obsypani kurzawą medali. Tymczasem bez wchodzenia w porażek przyczyny pozostają łzy Igi i siatkarzy miny, kalkulacje najczęściej zakończone smutkiem. Sny były mocarstwowe, lecz niestety krótkie. Stąd na przyszłość skromniejsze wytyczajmy plany. Nie cieszmy się na zapas. Cieszmy tym, co mamy. A trochę mamy.